W grze Roblox.
Cześć, Ela. He? Tomek znowu z tobą nie przyszedł. Ostatnio go w ogóle nie ma. Co się stało między wami?
On już nie jest moim chłopakiem. Zerwaliśmy.
Co? Żartujesz? Tak nagle.
Uch, nie wspominaj o nim. Jak tylko słyszę jego imię, od razu się wkurzam. Dlaczego miałabym iść na randkę z tym idiotą?
Spokojnie. Po prostu powiedz mi, co się stało.
Nie chcę o tym teraz mówić. Jestem wykończona. Chodź, zagraj ze mną. Jeśli nie zagrasz, umrę z nudów.
Dobrze, dobrze. Zagram z tobą. Tylko przestań marudzić. Myśli, dlaczego tak naprawdę zerwali? Czy będę miała jeszcze szansę go zobaczyć? Jest tyle rzeczy, których mu nie powiedziałam. Co powinnam zrobić?
Następnego dnia.
Ela powiedziała, że się dziś spóźni. Pogram sama, czekając na nią. W co by tu zagrać?
O, cześć Monika. Myślałem, że już cię nie zobaczę. Co za przypadek.
O, cześć Tomek. Nie spodziewałam się ciebie tu zobaczyć.
Pewnie słyszałaś. Ja i Ela zerwaliśmy.
Powiedziała mi, ale nie powiedziała dlaczego. Co się naprawdę stało?
To nic wielkiego. Chyba po prostu się nie dogadywaliśmy. Szczerze mówiąc, też żałuję, że już nie gramy razem. Byliśmy niezłym zespołem.
Myśli, to może być ostatni raz, kiedy go widzę. Powinnam mu to powiedzieć.
Monika, wszystko w porządku. Wyglądasz na zestresowaną.
Tomek, właściwie, muszę ci coś powiedzieć.
Okej, co się dzieje?
Podobasz mi się. Podobałeś mi się już od dawna, ale że byłeś chłopakiem Eli, to ukrywałam swoje uczucia.
Wow, nie spodziewałem się tego, ale dlaczego mówisz mi to teraz?
Bo myślałam, że więcej cię nie zobaczę. Po prostu musiałam ci to powiedzieć.
O, nie podejrzewałem, że kryjesz jakieś uczucia przede mną.
Nie martw się. Nie musisz nic więcej mówić.
Więc chcesz spróbować się ze mną spotykać?
Naprawdę.
Tak, jestem teraz wolny, więc jeśli nadal chcesz, możemy się lepiej poznać.
Oczywiście, że chcę, ale co z Elą? Ona znienawidzi mnie, jeśli się dowie.
Zaraz ci powiem, ale teraz mam bardzo ważne pytanie. Czy subskrybujesz może kanał Historyjki Roblox?
O nie, zapomniałam, już daję suba.
Super! I nie zapomnij o łapce w górę, bo inaczej nie będzie historyjek. Na końcu odcinka jest quiz i można wygrać łącznie 1600 Robuxów, więc oglądaj do końca. A jeśli chodzi o nasze spotkania, To utrzymajmy to w tajemnicy. Nie mów jej.
Masz rację. Nie powiem ani słowa. To nasz mały sekret.
Chwilę później.
Hej, już jestem. Monika, przepraszam, że musiałaś tyle czekać.
Nie martw się, wszystko w porządku.
He? Coś się stało. Wyglądasz dziś na bardzo szczęśliwą.
Nie, wydaje ci się. Jestem jak zwykle.
Nie ukrywaj przede mną niczego. Znam cię lepiej niż ty sama siebie.
Nie mam nic do ukrycia, serio. Musisz mi uwierzyć.
No dobrze, wierzę ci. To co, gramy? Mam ochotę na The Hood. Może być.
Tak, pewnie, chodźmy.
Następnego dnia.
Cześć kochanie, Ela jeszcze niczego nie odkryła?
Nie martw się. Nie pozwolę, żeby się dowiedziała. Jest coś, co chciałabym z tobą zrobić. Może założylibyśmy razem pasujące outfity?
Ty i ja, naprawdę.
Nie podoba ci się.
Nie, nie o to chodzi. Po prostu chyba nie mam wystarczająco Robuxów, żeby je kupić.
Mogę ci kupić. Mam ich całkiem sporo.
Naprawdę. W takim razie, czemu nie? Spróbujmy.
20 minut później.
A, wyglądamy tak uroczo. To pierwszy raz, kiedy noszę pasujący strój z chłopakiem.
Dla mnie też. Nigdy bym nie pomyślał, że to zrobię. Czy mogę pożyczyć 1000 Robuxów? Mam coś ważnego do załatwienia.
Naprawdę coś poważnego. Potrzebujesz pomocy.
Nie, dam sobie radę. Jak już to załatwię, wszystko ci opowiem. Więc pożyczysz mi.
Tak, zrobię to teraz.
Dziękuję. Kocham cię bardzo. Muszę już lecieć. Do zobaczenia jutro.
W tej samej chwili.
Monika, co ty tu robisz? Przed chwilą z kimś rozmawiałaś, prawda?
O Boże, Ela, wystraszyłaś mnie. Czy ty mnie śledzisz?
Nie, po prostu spotkałam cię przypadkiem. Kto to był? Ten chłopak, który właśnie odszedł.
To nic takiego, tylko znajomy. Nie znasz go.
Oho, zmieniłaś awatara? Wyglądasz super. Ten strój bardzo ci pasuje.
Naprawdę? Dzięki za komplement.
Ale dlaczego nagle taka zmiana? Masz chłopaka?
Daj spokój, Ela. Nie zadawaj mi takich pytań.
Przepraszam, tylko żartowałam. Jeśli cię to denerwuje, już nie będę. Nie złość się, dobrze.
No dobra, wybaczam ci tym razem, ale nie rób tego więcej. Myśli. O matko, to było blisko. Dobrze, że jeszcze nie widziała Tomka.
Gdyby to się stało, na pewno by się wściekła.
Jakiś czas później.
Kochanie, mogę dostać 2000 robuxów? Chcę kupić sobie kilka nowych rzeczy.
Nie sądzisz, że trochę przesadzasz? Przecież niedawno dałam ci 5000 robuxów. Już wszystko wydałeś.
Co to ma znaczyć? Myślisz, że jestem uciążliwy, więc już nie chcesz mi dawać robuxów?
Nie o to mi chodziło. Po prostu chciałam, żebyś trochę oszczędzał. Nie złość się. Już ci przelewam robuxy.
Dzięki.
A tak w ogóle. Czy zamierzasz znowu zniknąć? Ostatnio prawie w ogóle cię nie widuję. Za każdym razem, kiedy się spotykamy, bierzesz robuxy i znikasz. Ja mam wrażenie, że spotykasz się ze mną tylko po to.
Możesz przestać gadać te bzdury. Jeśli mi nie ufasz, możemy się rozstać.
Co? Nie chcę się rozstawać. Przepraszam. Już nic takiego nie powiem.
Dobra, nie zawracaj mi głowy.
Dlaczego on się tak zmienił? Co zrobiłam nie tak?
Gdzie jest Monika? Nie odpisuje na moje wiadomości. Czy ona jest zajęta? Widzowie, napiszcie w komentarzu, jaką grupką jesteście. Mrożony czy chociaki. Też zauważyłam, że jej zachowanie ostatnio bardzo się zmieniło. Na pewno coś ukrywa. Tylko co? He? Kto to właśnie przeszedł? Strój, który ma na sobie, wygląda bardzo podobnie do tego, który nosi Monika. Czy to jej chłopak? O mój Boże. Wygląda na to, że odkryłam jej sekret. Muszę zobaczyć, kim on jest. Ma odwróconą twarz. Nie mogę jej zobaczyć. Zresztą, wydaje się on znajomy. Czy ja go gdzieś widziałam?
Kochanie, przepraszam, że musiałeś czekać tak długo.
Nic się nie stało, dopiero przyszedłem.
Co to jest? Czy to jest Tomek? On ma taki sam awatar jak Monika. Wiedziałam, że ona coś knuje.
Dostałeś dziś robuxy.
Tak, dała mi 2000 robuxów. Prędzej czy później weźmiemy od niej wszystkie.
Aż nosisz z nią matching outfit. Nawet z tobą. Jeszcze nie miałam okazji tak się ubrać.
Oj, nie denerwuj się, kochanie. Wiesz przecież, że tylko udaję. Zaraz po tym, jak ją rzucę, zmienię awatar.
Szkoda, że nie słyszę, co mówią, ale jest to dziwne. Dobra, nie chcę na to patrzeć. Wolę stąd odejść.
Jesteś już tutaj, Ela. Gdzie byłaś? Myślałam, że się obraziłaś, bo się spóźniłam i dlatego odeszłaś.
Nie, zgadnij, kogo właśnie spotkałam.
Wiesz, że nie jestem dobra w zgadywaniu. Mów szybko.
Mojego byłego chłopaka Tomka.
Co? Naprawdę? Rozmawialiście?
Nie, ale miał na sobie ubrania bardzo podobne do twoich. Myślałam, że wy dwoje nosicie matching outfity.
Co? Nie ma mowy, skąd?
Wyglądało, że był ze swoją nową dziewczyną.
Co powiedziałaś?
Z dziewczyną.
Tak, wydawali się bardzo bliscy. Nazwała go kochanie.
Nie, to nie może być prawda. Może się pomyliłaś.
Na pewno nie. Jak miałabym się pomylić?
Może to jego siostra.
On jest jedynakiem.
To może koleżanka?
Monika, co się dzieje? Dlaczego tak go bronisz? Co mnie obchodzi, że ma dziewczynę? Nie obchodzi mnie już.
Przepraszam, po prostu się pogubiłam. Chyba dziś nie pogram z tobą. Mam coś ważnego do załatwienia. Pa.
Czekaj, Monika, dlaczego ona nagle tak zareagowała? Jej zachowanie zrobiło się dziwne po tym, jak wspomniałam o Tomku. Czy coś ich łączy? Nie, nie mogę tak myśleć. To niemożliwe. Muszę zagrać w coś, żeby o tym zapomnieć.
Następnego dnia. Prywatny czat.
Co takiego chciałaś ze mną omówić?
Jesteś moim chłopakiem. Nie mam prawa się z tobą spotkać?
Co to za ton? Jesteś na mnie zła?
Tak, powiedz mi, gdzie poszedłeś wczoraj. Z kim byłeś?
Dlaczego miałbym ci mówić? Co, chcesz mnie śledzić?
Ela widziała cię z jakąś dziewczyną. Kim ona jest? Zdradzasz mnie?
To nie tak, jak myślisz. To moja siostra.
Nie kłam. Wiem, że jesteś jedynakiem.
Nie, to znaczy, to moja kuzynka. Ma tylko 9 lat. Chciała, żebym nauczył ją grać w grę.
Mówisz prawdę.
Tak, przysięgam na Boga. Nigdy cię nie okłamałem. A ty mi nie wierzysz. Jak możesz mnie osądzać tylko na podstawie tego, co powiedziała twoja koleżanka?
Przepraszam. Byłam zbyt zdenerwowana. Nie chciałam cię zranić. Dam ci 1000 robuxów, tylko się już nie złość.
Chcę 5000 robuxów.
Co? Ale ja...
Jeśli mi nie dasz, zrywamy.
Nie, proszę, nie zrywajmy. Dam ci te 5000 robuxów.
Dobrze, i nie waż się mnie więcej podejrzewać. Następnym razem już tak łagodnie nie przejdzie.
Rozumiem.
Te kilka chwil później.
Hej dziewczyno, co się z tobą dzieje? Wyglądasz dziś na bardzo smutną.
Nie, wszystko w porządku. Nie musisz się mną przejmować.
Mam pomysł, chodźmy na zakupy. Może to poprawi ci humor.
Nie wiem, nie mam już za dużo robuxów.
Żartujesz. Przecież ostatnio mówiłaś, że masz ich dużo. Na co je wydałaś?
No, po prostu kupiłam kilka rzeczy.
Dziwne, to do ciebie niepodobne. Coś przede mną ukrywasz, prawda?
Nie, naprawdę. Przestań już sobie coś wyobrażać.
Myśli. Jej zachowanie robi się coraz bardziej podejrzane. Co takiego może przede mną ukrywać? Czy robi coś głupiego? Zaczynam się martwić.
Moja mama mnie woła. Muszę iść. Pa.
Znowu uciekła. Nawet nie skończyłyśmy rozmowy. Coraz bardziej mnie to wszystko niepokoi. Zmieniła nagle swój awatar, a jej robuxy znikają. Co ona wyprawia?
Bo w tym samym czasie.
Dostałeś dziś robuxy.
Tak, dała mi 5000 robuxów. Prędzej czy później wyciągniemy od niej wszystkie robuxy.
Serio nosisz z nią dalej dopasowane ubrania? Nawet ze mną nie miałeś okazji.
Oj, kochanie, nie złość się. Wiesz, że tylko udaję. Zmieniam awatar, jak tylko ją rzucę.
Nie, nie, nie. Czy oni mówią o Monice? To niemożliwe. To się nie może dziać. Ale wszystko składa się w jedną całość. Co ja mam teraz zrobić? Wiem, że to nie w porządku, ale muszę mieć oko na Monikę. Nie mogę pozwolić, by zbliżyła się do Tomka.
Następnego dnia.
Od razu wiedziałam, że kłamie. I powiedziała, że jest zajęta, a tu potajemnie spotyka się z kimś. Byle to nie był Tomek. Proszę, niech to nie będzie Tomek.
O co chodzi? Czemu chciałaś się ze mną spotkać?
Myślę, że Ela zaczyna coś podejrzewać. Nie wiem, jak długo uda mi się to ukrywać. Może powinnam jej powiedzieć prawdę.
Oszalałaś! Jeśli tylko się dowie, że jesteśmy razem, to ty i ja mamy przechlapane.
Więc co mam zrobić?
Przestańmy się widywać na jakiś czas. Nie dawaj jej powodów do podejrzeń. Nie szukaj mnie, jeśli to nie będzie konieczne. Nie chcę być przez nią złapany, rozumiesz?
Tak, rozumiem.
Dobrze, to lecę. Cześć.
O mój Boże, Monika, co ty wyprawiasz?
Ela, dlaczego tu jesteś?
Ty i Tomek jesteście razem. Straciłaś rozum?
Ela, proszę, uspokój się. Posłuchaj najpierw mojego wyjaśnienia.
Jak mam się uspokoić? Jesteś moją najlepszą przyjaciółką, a on to mój były chłopak. A wy się spotykacie za moimi plecami. Nawet słowem mi nie powiedziałaś.
Bałam się. Wiem, że byłabyś zła. Nie chciałam cię zranić. Nie chciałam cię stracić.
Myślisz, że wystarczy powiedzieć, nie chciałam cię stracić, żeby wszystko było okej. Okłamałaś mnie, zdradziłaś mnie. Nie tylko ja cię straciłam. Ty sama naszą przyjaźń zniszczyłaś. Nie jestem zła, bo się z nim spotykasz. Jestem zła, bo na świecie jest tylu porządnych facetów, a ty zakochujesz się w tym chamie. Wiesz, czemu z nim zerwałam?
Wydaje mi się, że mogę go zmienić. Czuję, że naprawdę się zmienił.
Obudź się, idiotko. Nie da się go zmienić. Wiesz, dlaczego zerwałam z Tomkiem?
Dlaczego?
Miał romans.
Co? Nie, to niemożliwe.
A jednak. Miał dziewczynę od 3 lat, a mimo to był moim chłopakiem.
Uczynił ze mnie tę trzecią. Dokładnie tak samo, jak teraz robi z tobą. Czy często bierze od ciebie robuxy?
Skąd o tym wiesz?
Bo robił to samo ze mną. Brał ode mnie robuxy, żeby kupować prezenty dla swojej prawdziwej dziewczyny. On cię wcale nie kocha. Proszę, odpuść sobie.
Dlaczego wszystko tak się potoczyło? Tak bardzo go lubiłam. Jak mógł mnie tak potraktować? Przepraszam, Ela. Nie powinnam była tego przed tobą ukrywać.
Daj spokój, dziewczyno, nie płacz. To nie twoja wina. Jeśli ktoś tu zawinił, to ten cham Tomek. To on jest odpowiedzialny za całe to zamieszanie. I nie możemy pozwolić, żeby tak po prostu to uszło mu na sucho.
Kochanie, przyniosłem ci więcej robuxów.
Jesteś najlepszy, Tomek. Kiedy zerwiesz z tą idiotką?
Ona nadal mi ufa, ale już mnie nudzi. Jak tylko wyciągnę z niej resztę robuxów, to po prostu zniknę.
Złamałeś kolejne serce, Tomek. Myślisz, że twój plan zadziała tym razem?
Myślę, że twój plan już się nie powiedzie pozytywnie.
Ela, Monika, co wy tu robicie?
To ta 9-letnia kuzynka, o której mówiłeś. Ile jeszcze będziesz kłamał, ty draniu?
A to są te dwie dziewczyny, które wspominałeś. Żadne z nich nie są wyjątkowe, nudne i zwyczajne. Ale dzięki za robuxy.
O ty wredna babo, zaraz dostaniesz.
Co wy sobie wyobrażacie? Jeśli ją tkniecie, to nie daruję wam.
Oszukałeś mnie, a teraz jeszcze śmiesz grozić. To my nie pozwolimy, żebyś tak po prostu odszedł.
Co? Co wy możecie nam zrobić, bekoniary brzydkie?
Damy ci szansę. Oddaj robuxy, które nam zabrałeś, a wtedy ci wybaczymy.
To naprawdę zabawne, co mówicie. Dlaczego miałby potrzebować waszego przebaczenia? Robuxów też nie oddam. Teraz są moje.
W porządku, tylko nie żałuj tej decyzji.
Co się dzieje? Dlaczego nasze robuxy znikają? Coście zrobili?
Jest coś, czego prawdopodobnie o mnie nie wiecie. Jestem hakerem.
Kar.
Kar.
O mój Boże. O mój Boże.
Zamieniłam się w bekona?
Fuj, jestem taka brzydka.
Nie, nie, nie. Jak śmiesz to nam zrobić? Przywróć nas do poprzedniego wyglądu. Natychmiast.
Haha, to właśnie się dzieje, kiedy zadzieracie z nami. Od teraz nie uda wam się już nikogo oszukać.
Nie zostawię tak tego. Zapamiętam, co dziś zrobiliście. Zemszczę się na was.
Gdzie on się podział? Dlaczego nagle zniknął?
Uch, był za głośny, więc usunęłam jego konto. A ty, chcesz zniknąć tak jak on.
Nie, przepraszam. Wiem, że popełniłam błąd. Od teraz już taka nie będę. Proszę, nie usuwaj mojego konta.
W porządku, to będzie twoja ostatnia szansa. Znikaj stąd szybko.
Wiem, wiem. Dziękuję.
Uff, nareszcie koniec z tym bałaganem.
Czuję się o wiele lepiej.
Ja też. Teraz nie musimy się już nikogo obawiać. A tak przy okazji, chcę cię jeszcze raz przeprosić za to, że wszystko przed tobą ukrywałam.
Już dobrze, dziewczyno. Rozwiązałyśmy to razem. Nie smuć się już. Zagraj ze mną w coś. Nie grałam od kilku dni.
Haha, ty naprawdę kochasz grać w gry. Zagram z tobą cały dzień.
Super. Zagrajmy w The Hood. Nie mogę się już doczekać.
Widzowie, czas na quiz, aby wygrać Robuxy. Oto pytania. 1. Dlaczego Ela zerwała z Tomkiem? A. Bo przeprowadził się do innego miasta. B. Bo nie miał już Robuxów. C. Bo zdradzał ją i miał inną dziewczynę. 2. Co robił Tomek, żeby wykorzystać dziewczyny? A. Przekonywał je do wspólnej gry i walki. B. Zabierał im konta i zmieniał hasła. C. Brał od nich Robuxy, udając zakochanego. 3. Co zrobiła Monika, gdy odkryła prawdę o Tomku? A. Zgłosiła go do administracji Roblox. B. Zhakowała go i usunęła jego konto. C. Kazała Monice odzyskać Robuxy. Napiszcie poprawne odpowiedzi w tym stylu. Pierwszy. Odpowiedź A. Drugi. Odpowiedź B. Trzecia. Odpowiedź C. Jeśli odpowiecie na wszystkie pytania poprawnie, traficie do losowania. Pierwsza osoba dostaje 800 Robux. Druga osoba 400 Robux. Trzecia osoba 400 Robux. Pamiętajcie, że musicie subskrybować kanał i zostawić łapkę w górę. Wyniki losowania będą ogłoszone na odcinku w dniu 26 czerwca 2025 roku.